No cześć Michalina. Dzień dobry wam wszystkim.
Ją.
Tak, słuchajcie. No jest wiosna. Koniec kwietnia zaraz. Tak. I trzeba z tym zrobić porządek, bo kompostownik już pełen. Tak. Mam taki sprytny.
A, sprytna konstrukcja.
Tak.
Będziesz wiedział później, jak po kolei?
Likwiduję kompostownik po to, żeby go postawić w nowym miejscu i z powrotem napełniać glebę. Teraz wykorzystam pod warzywniak i pod niektóre kwiatki, ale głównie pod warzywniak, żeby nie trzeba było tyle nawozów, tylko, tylko sama natura.
Mhm.
Nie ma lepszego nawozu jak obornik i jak kompost. Nawet mrówki to wiedzą. Jest tu pełno mrówek. Tak przychodzą, bo tu też wszystko się wrzuca. Z obiadków, z obierek. Tak, mimo swoich lat kompostownik jest na razie ok. Co, Michalina, ja sobie tu postawię już pierwszą warstwę.
Aha, i stawiasz obok, tak? Po prostu.
Tak. Zaraz pokażemy, jak to będziemy robić. Hmm. Bezpośrednio na gruncie. Tak. O. Tak. Powietrze, żeby dochodziło do takiego kompostowniczka. A teraz są już nowocześniejsze. Takie z siatką pod spodem, wiesz? I kompost sam spływa, sypuje się. O! Pięknie. No i co jeszcze ze dwie deski by nam się przydały.
Pięknie. Dobrze. I teraz tak. Tą świeżą wierzchnią część, którą układałem zimą i zimą go nie mieszałem.
Mhm.
Dodany jest także popiół, widzisz?
Tak, tak.
Tak, popiół działa odkwaszająco i jeszcze bardziej użyźnia ten kompost. O, pokaż tu, co tu jest. O, i tą część startową z tymi robaszkami układam w nowe miejsce. One, nie bójcie się, nigdzie nie uciekną, bo gdzie będą miały tak dobrze jak tu? Nie? Są skorupki od jajek. Zobacz. Są obierki ziemniaków. Są liście. O. No samo życie. Ile tu butelek humusu. Te dżownice to wszystko połykają. Przepuszczają przez swój system pokarmowy i z powrotem oddają. Robię to taki ciepły dzień.
O, i nawet cytrusy się znajdą.
Tak. Też dobre. Da się zjeść. Nawet grubosz jest po cięciu.
A dodajesz tutaj trochę zwykłej ziemi?
Nie, powiem ci, że nie. Patrz, tu była doniczka wyrzucona z czymś.
Ojej, z grub...
Z grudnikiem, patrz.
Nie, z grudnikiem.
I wszystko to te biedne dżowniczki przerobią.
I widzę, że nawet korzenie od, od brzozy przerosły. To znaczy, że już kompostownik za długo był nieprzerabiany.
Nawet trawa tam zaczęła rosnąć.
No też ci mówię, że to jest najlepszy nawóz na świecie. Taki kompost. No i teraz chodź tu bliżej. Zobacz. To jest super ziemia. Przepróchniała. Wszystko tu jest. I dżdżownic tu już tyle nie widać.
Mhm, czyli one tylko w tym świeżym.
One najbardziej wolą to obumierające zielsko. Te obierki. Tak, nawet jest glina. Widziałaś?
Mhm.
Nawet gliny trochę ze stawu. Z kopania też się przyniosło.
Oj, tu chyba opuchlak, co?
Gdzie?
Tu, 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 tu. Widzisz tutaj ten biały.
O, nie. No to już jest coś fajnego. Taki kompost. Teraz można przemieszać. Można go przesiać przez arfę. Wtedy te pędraki odlecą. Te dżdżownice nie szkodzą. Nawet jak tego pędraka weźmiemy jednego czy dwa na nowe miejsce, nie zrobi aż takiej dużej szkody, jak brak tego kompostu. Prawda?
Mhm.
No. Ja to wszystko przekopię. Poleży to ze dwa tygodnie i sypię na warzywniak. Nawet jak to poleży z tydzień, kto nie daje popiołu, to może jeszcze posypać przy przerobieniu wapnem i śmiało sypiemy. Gdzie?
Pod roślinę. Pod warzywnik.
Tak. A gdzie najlepiej? Grządki.
Podwyższony.
Grządki podwyższone. Na samym takim czymś grządce podwyższonej kapusta po pięć kilogramów. Marchewka od pasa do ziemi.
Już kompostownik stary zlikwidowany. Zobaczcie, jaka ziemia.
No, korzenie mi przerosły od brzus.
Mhm.
Ale to nic będzie więcej próchnicy, prawda? Miodzio, ile skorupek.
Na szkodniki też się nadadzą te skorupki w warzywniku.
No, nie lubią je właśnie pędraki. Nie lubią ich ślimaki, chociaż je jedzą, ale im to szkodzi i zdychają. Ale najbardziej dobre te skorupki z tego kompostownika na turkucie podjadki.
Mhm.
Biegają za skorupkami, ale potem jest wielka niestrawność.
A tutaj już stoi w nowym miejscu.
No żeby tak przerosło od jesieni, co?
Mhm.
Zawsze mówię, że korzenie rosną całą zimę. O, ale będzie grządka podwyższona. Damy pod ogórki też w gruncie. Braknie słoików. O, i tak zruszony. Niech tu poleży z tydzień, dwa. A jak skruszeje, to go zastosujemy. Ja już zrobiłem się kruchy i idę do domu. Na razie.